Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Masakry. Już to jest piąta masakra, odcinek sezon piąty. Dzisiaj ze mną jest Biti.
Odcinek sezon piąty, jestem dzisiaj B T i, i, i Bartek z Bartek, cześć.
O, dzień dobry panie Bartku. A czy...
To wybieraj, to kogo chcecie? Yy, Bitego, mnie albo Roxa bez okularów. Bez he...
<laughs> Tak, to...
Dobra, już wybraliście, dobra, mnie wybrali.
Yy, dobra, to wybraliśmy tak. Dzisiaj chciałem pokazać ogólnie naszą taką bazę, która jest jeszcze w tym czym?
W fazie B.
W fazie beta alfa.
Ome.
I właśnie dzisiaj jest ze mną chwilowo Bartuś z Bartuś i tak, o co ogólnie chodzi w Masakrze piątej? W Masakrze piątej ogólnie chodzi o to, że są dwie gildie i jesteśmy podzieli, podzieleni na drużyny. Jedna drużyna y, dowodzi P S P Magister, drugą drużyną dowodzi y, S K K F. I musimy nazbierać, jest to na podstawie hardcora u S K K F-a, właśnie jak ktoś grał, to wie. Musimy nazbierać różne surowce. Musimy chyba stak diamentów, stak y, slimebali, stak, dużo jakichś tam staków. Y, y, tak, jeszcze gildii nie mamy, ale mamy bardzo blisko, chyba nam zostały tylko slimebale i enderperły i T N T, a resztę mamy pozbierane.
Żeby założyć gildię.
Luknijcie to, patrz, klikam Ender Chesta, ile ja mam bloków? trzynaście bloków, to, to są diamenty gildyjne, które nam posłużą do tego.
Które, które zesłał Bóg z niebios.
Y <laughs> które...
<laughs> I ogólnie to jest sprawa typu kutas, według mnie.
Dobra, y i tak, jeszcze wcześniej nas zaatakowali, tyle że y, pewien pan nas, i nas zaatakował, ponieważ y, używając mapy, minimapy, która jest na y, kwadratowa masakra kropka p l stronie. I ogólnie gracze z masakry nie mogą tego, u, tego używać, używa, u, używać.
Oglądać, używać. Tak.
No i tam potem były mała kłótnia, tam coś tam, ale potem już się przenieśliśmy tutaj. Yy, magistra nie ma, będzie dopiero yy, ten później, bo tak.
Magister zawsze no life, a teraz tak nagle patrzę, chyba wrócił do życia prywatnego.
No, bo on pojechał.
<laughs> Myślę na masakrze.
<laughs> Nie, nie no.
Pamiętam, na trzecim sezonie non-stop był. Na trzecim.
Proszę cię, przecież on w nocy no life'ił yy, i ten.
Co?
Znaczy nie no, my chyba do pierwszej w nocy siedzieliśmy, albo do dwunastej na masakrze.
Chociaż fakt, no ja o drugiej poszedłem spać.
Yy, no, no i yy, później poszliśmy ten. O nie, tylko nie ten troll. Krzema.
<laughs> On jest z nami, czy nie?
Oho. No, <laughs> no! I co jeszcze? On i magister razem, proszę cię.
A, to dobra, to, to, to było zadyma jak nie wiem co.
No, czekaj, miałem coś powiedzieć? Fucking shit, fucking shit.
Fucking shit miałeś powiedzieć.
Tak, miałem fucking shit. Ogólnie patrzcie, chodźcie.
No.
Pokazujemy im całą zbroję, znaczy zbroję fucking. Yy, <laughs> yy, nasz zamek taki. Znaczy to nie jest zamek jeszcze.
To, co to jest, powiedz mi, co to jest? Bo ja tak naprawdę nie wiem.
Co to jest?
To, to jest jakiś kurwa wypierd golema albo wywar spędzi stolca, nie mam pojęcia. <laughs> Nie wiem, naprawdę nie wiem. Jakieś zawijasy, falusy.
Yy, no, ja nie wiem co to jest, to niby ma być...
Ale po co to w ogóle jest? To jest jakaś, nie wiem, de- defensywa, ofensywa?
Ale to jest, to jest taki punkt... To niby ma być taki punkt, który... Pró-
Relaksacyjno, relaksacyjno-wypoczynkowy. <laughs>
<laughs> Dlatego tam taki jest, wiesz, naroż, żeby można było na niego usiąść i... Wiesz.
No i nadziać się.
E, <laughs> tak, dokładnie. I tutaj mają być gdzieś mury, które ten... Ogólnie jesteśmy bogaci. Bogaci z bogaci. Bardzo.
Jest bardzo.
<laughs>
Ej. Oj.
Co?
Dobra, nic. Ja sobie chyba pokopię. Mam, patrz, patrz co sobie zrobiłem.
Gdzie ty?
No tu z tyłu za tobą, patrz. Sobie chyba to wezmę na jakiś, wiesz... Jak ile masz enchantów?
Ja mam całą zbroję Pro, Protection jeden, Pro, Fire Protection cztery, buty bez tego i miecz Fire Aspect dwa, Sharpness dwa.
To dobrze.
I tego, te, ten enchanting, dwie książki znalazłem, znaczy pięć książek znalazłem w dwóch spawnerach, szkieletów i zombiaków, które są niedaleko.
Książki z enchantem?
No i jeszcze jedna książka jest w ten, tam w tajnej skrzynce u nas. Punch dwa, ale tam ten, pozostawiłem. No i znalazłem Fire Protection cztery, Sharpness dwa, Fire Aspect dwa i, to, i coś jeszcze.
Ostro. No to fajnie, ej.
No.
Ja tam spotkałem dużo... W ogóle zauważyłem, że sobie zmienili w Minecrafcie, że jak są te nasze kopalnie i tam są tory i w ogóle, co nie? To zawsze były skrzynki obok stały i tam były itemki, co nie?
Mhm. A no widziałem.
A teraz zauważyłem, że jest na torach i wózek z chestem stoi, co nie?
Właśnie widziałem, widziałem u ciebie na filmie ten, że znalazłeś tam.
No. Ale jak mówię, co to jest, nie? A, i tego hasła nie zamaskowałem, bo w końcu zmienili, nie?
No wiem.
<laughs> To wiesz, nie musiałem szukać.
Spoko. Mała faremka tutaj jest, mała przepalarnia, wszystko mamy małe. Znaczy nie wszystko oczywiście, bez przesady.
Dokładnie.
<laughs>
Trzecie nogi mamy. Duże. Dobra, <laughs> czekaj. Ja tu bym sobie z chęcią jakiegoś enchanta. Gdzie tu można enchanta nabić sobie?
Powiem ci dobrze się w netheru, na, netherze na tym kwarcu ten. Chodź na chwilę do netheru.
Idziemy? Czy nie?
No. Od razu się zrespiliśmy od razu w netherze przy tym, przy tych, jak...
No to chodź. Przy kwarcu.
Nie, tak kwarcu. Znaczy, nie.
Przy gastach.
Przy tych takich, no te, te czerwone takie małe.
Yy, Netherwarty. A, no fakt. No faktycznie, bo ma, jeśli jesteście przy tym. Mm.
I, nie, to jest ślepa uliczka. Chodź bity w bity.
Ślepa uliczka. Koniec gry.
<laughs>
Grałeś, oglądałeś kiedyś Hugo na Polsacie?
No.
No Jezu, te, takie pukanie w monitor, tyk, tyk, tyk. <laughs>
<laughs> Ale jak lawa tam szła, pan. Albo ten Hugokopter, czy coś tam.
Hugo Copter, no zawsze to lubiłem, bo ten Hugo Copter leciał takie te, te pnie drzewa się balały, to właśnie tą mapę najbardziej lubiłem.
W sumie ciekawe czemu jak ja nigdy nie zadzwoniłem.
Wiesz co, tak to kocham, a nigdy zadzwoniłem. Mój, mój kolega zadzwonił i wygrał jakieś tam kubki, coś, nie pamiętam.
A tam można było komputer, ale komputer pewnie ten, nie wiem z jakiego to roku był.
<laughs> Gra, z grasu.
<laughs>
Serwerownię Minecraft <laughs> można było wygrać.
Tak. Tu nic nie ma. Gdzie, nie ma kwarcu. Gdzie jest ten kwarc?
Ale to czym można kopać kwarc? Czy chcesz?
Ym, chyba żelaznym tylko.
Kurwa.
Tu jest kwarc.
Widzę, widzę, widzisz?
No tu jest na dole.
Ej, kurde, no czemu ja mam w piekle takie lagi, no?
No ja też mam, bo cię renderuję chyba, albo coś.
Znaczy, omg, czekaj.
Patrz, skoczę.
Nie, nie skacz.
Widziałeś? Ale widziałeś? Ja, umie, ja umiałem skoczyć, a ty po prostu, no...
Jak, tak, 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 o tak sobie po prostu.
Jesteś... O, ta, o tak sobie skoczyłem, a co sobie...
Zawsze w ciebie wierzyłem.
A... Ja wiem, a ja w siebie nigdy. O, ty zaszalałeś, ten co parkour jak umie.
<laughs> Parku jest dobra rzecz, ci powiem. Dobra.
No, no chopie, patrz i kopię jednego kwarca i mi...
Nie, no jak pokopię całego kwarca, bo chcę sobie zaczantować.
Ale tam masz dużo.
No ale to, to mało jest, bo ja chcę na trzydzieści sobie zaczantować.
A który masz?
Pół.
Pół? Ja mam dwudziesty drugi.
Pół.
Ale patrz ile tam jest, tam jest, tam jest, ile tego jest.
Który masz?
Ja mam dwudziesty drugi.
Jaki lamus.
<laughs>
<laughs> Ja nie mogę.
Widzisz, no bo na tym, wcześniej byłem po slajmy, slimebale i tam szkielety biłem dużo.
No. W ogóle slimeball trzeba znaleźć, nie? Czy już ma- ile mamy?
Yy, gdzie mamy razem z Roxem mamy chyba dwadzieścia. A trzeba tak.
I gdzie slimy są?
Na bagnach się respią, ale chyba tylko w pełni dużo się respi.
Ej, co tu jest? Patrz, jakbym wpadł! Ale to, to jest pułapka, to jest na sto procent pułapka. Weź się cofnij, zobacz. Wykopałem sobie kwarc, patrz, tu był kwarc na tym tutaj, nie? I tak, wykopałem go i zobacz, i prawie wpadłem, nie?
Mhm.
To jest pułapka, myślisz?
Czekaj. No raczej... Teraz tak. Pa jak w ogóle tam jest płasko.
Ej, faktycznie, idziemy tam zaraz, czekaj.
No to...
Podejdź.
Może spójmy po lawie.
No dawaj. <laughs> P S P by spłynął. W poprzednim sezonie sobie pływaliśmy w lawie ostatnio.
<laughs> No. O. <laughs>
O. O, ej, on nas lubi czy nie?
Nie wiem, ale... Nie, no lubi nas.
Bo jak nas lubi, to do niego mogę skoczyć, tylko że ja się boję go troszkę. Czekaj.
Ale na lawę sobie wylaliśmy.
Ej, patrz, skacz, chodź tutaj, skacz, skacz.
No, skaczę. A pamiętasz, gdzie jest portal?
No nie.
No to ja też nie.
No to dobra, gdzieś tam tą stronę. Ty, a dawaj na nich trochę naekspimy, czy nie?
No chyba ty. No, a potem brz, cała armia przyjdzie i o, chyba ty.
Faktycznie, dobra, lepiej nie, no. Masz rację. Czekaj, dawaj, tu trzeba załatać.
To ja ci... To ja pokopię trochę kwarcu i ci oddam później.
Ale po co mi kwarc potrzebny?
<laughs> Nie wiem.
Ja chcę tylko expa, bo chcę sobie kill dobrze zrobić, żeby się dokopać diak.
Ty, a ciekawe czy by było coś takiego... A nie, no w sumie to jest głupie. Bo chciałem, myślałem, że jak by się miało tego, te są całe kros... <laughs> Mam wodę! Nie, nie mam.
No to co, że masz wodę, jak nie wylejesz tutaj?
No właśnie, ale nie mam tak.
O, już nie palę się. Ten.
Chcesz jedzonko? Ma nie masz jedzonka?
W ogóle ta mas- ja jestem ogólnie człowiekiem prostym i dla mnie ta masakra jest zbyt skomplikowana.
Mm, może, bo pewnie nigdy na gildyjnym serwerze nie grałeś.
Na, a nigdy w życiu, nigdy.
No ja miałem swój gildyjny i grałem kiedyś u Blowa tam na serwerze. <laughs> Coś teraz dał.
Czekaj. O.
I kiedyś u Blowa grałem.
No.
No i tam trochę załapałem, o co ogólnie chodzi, ale też tam jakiś ekspertem w tym nie jestem, nie?
No, ten tam, tutaj powiem ci, że ten, ten Asper, dobrze tam coś chyba słyszałem ogarnia.
No bo Asper, Asper to ciągle gra w, na tym u hardcora na S K K, S K K S-ie.
U hardcora na S K K F-ie.
<laughs> Kurde.
U hardcora.
Na hardkorze u S K K F-a.
No, no, no. Powiem ci szczerze, to jest chyba jeden z najsławniejszych serwerów ten yy, S K K F-a, nie? To jest jeden z najbardziej znanych chyba, co nie?
No, no raczej.
W Polsce.
No ale widziałem też polskie, tylko że to non-premium były, co po pięćset osób grało, ale nie? I survival też.
No, ale ci powiem, że na tym serwerze nigdy nie byłem. Nigdy.
Ja byłem dwa razy, raz zginąłem i od razu bana dostałem, wiesz, bo ten bana jak się zginie dostaje się.
To się płaci.
No po siedmiu dniach masz on bana, nie?
A, ale może szybciej, tak? To sobie.
No jak, jak S M S a wyślesz, to ten.
Teraz ci pomagam. <laughs>
<laughs>
Bezbronne małe dzieci w Arabii Saudyjskiej i mnichów z tybetańskiego zoo.
Oczywiście, oczywiście. Hmm. Bijemy ich czy nie?
Czekaj, no ci powiem, no ja mam dobry miecz, knockback i sharpness dwa.
Ja, a ja mam Fire Aspect dwa i Sharpness dwa.
To ja, za, ja głowę bitego ściągnę i sobie, o, kaputkę założę.
Dobra. To ja zaczynam ich bić.
Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Ja!
Ty one się nie... Ty na dwa, na dwa te.
Na dwa te wziął.
E, proste są.
Cześć.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ja to może pierw kwarc wykop.
Ty, ale w ogóle nie chcą nas gonić. O, jednak dobra.
Uważaj tam, uważaj.
Fuck, ilu oni? A!
Ty, że... Czekaj, skopa mu sprzedam. O, dobra. Smr... To są smrodki złota, nie samorodki, to są smrodki złota.
Chyba ty.
No chyba ty, co?
No chyba ty.
Ty, bo się spotkamy inaczej. Na Skype'ie.
No dobra, chodź.
Ty, bo ci zniszczę domek w Tibii.
<laughs> O nie.
Grałeś w Tibie?
Nie, ale widziałem.
Dobrze, też.
Ko- kiedyś koledzy grali.
No, u mnie, u mnie w klasie prawie każdy gra w Tibie. A jakoś ja nigdy to nawet nie grałem w to.
Lol, jeszcze grają?
Znaczy...
Nie wiem, to ma więcej pikseli niż Minecraft.
No. Powiem ci, że po prostu nie grałem dlatego pewnie, że nie miałem wtedy komputera, jak ta Tibia wchodziła tam, wie, czasy podstawówki.
A ja... Ja kiedyś to pobrałem, yy, ale trzeba było się rejestrować, to mi się nie chciało.
A ja kiedyś umiałem się rejestrować za bardzo. <laughs>
Znaczy, ja tam dosyć umiałem, ale tam nie chciało mi się po prostu rejestrować. No, patrzę, ściągam ten, ten klienta tego, a tam rejestracja.
Ej, no tu są, zobacz, tu są pułapki, to są na sto procent pułapki, zobacz.
No, możliwe. Tylko że, tylko nasi tu chyba byli. Znaczy, że inni tam dalej byli.
Co za blachy takie, no.
<laughs>
Nie, nie byli tylko nasi. Dzisiaj widziałem filmik Filipa, Minecrafta P A.
Znaczy, tak, byli w Netherze, ale tutaj, na tym terenie mi chodzi.
A, bo tu są jakieś tereny, tak? No tak, bo nigdzie nie mają portal i gdzie indziej ich zrespiło.
Znaczy, no my daleko jesteśmy. My jesteśmy na drugim krańcu mapy przecież w ogóle.
Fakt, no to faktycznie to no.
No to wiesz, chyba to.
Wiesz, że jeden klocek, jeden klocek tego w, w piekle odpowiada jakimś chyba dwudziestoma klockom normalnego?
No, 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 coś tam słyszałem.
Nic nie zrobiłem. E...
E.
O, jest więcej kwarcu, proszę bardzo. Jaka słodkość. Słodkości. Słodkość w słodkość.
Słodkość, słodkość. Odcinek z odcinek. Ale ten język jest głupi.
To jest ty.
Lepszy jest gremowy język, nie?
Remu.
Gremu, <laughs> ja.
Bartek z Bartek, czy jaki?
Bardek z Bardek.
O, Polish Penguin. Hello, Polish Penguin.
Pingwin z Polski.
Ja na niego ciągle penguin mówię.
Pingwin, jak tam u ciebie, bo u mnie git.
I co tam jeszcze słychać?
Ptaki śpiewają i ogólnie to sprawa ty, ty u kutas.
Cześć. Co tam robisz?
<laughs> Ciekawe, że odpiszę. <laughs> Odpiszę. Pingwin, jak u ciebie, bo u mnie git, ptaki śpiewają, ogólnie to jest sprawa typu kutas. Cichy wuj. O!
Uuu! Cichy w...
Do cichego to samo napiszę, czekaj.
<laughs> Ale nie szpanuj, proszę cię.
Siema.
Siema!
Siema.
<laughs> Ej, gdzie ty jesteś w ogóle?
No ekspię sobie.
Na czym? Ciągle na tym, proszę cię.
Na kwarcu.
Ja mam już dwudziesty siódmy level.
A z kwarcu można robić narzędzia? Czy nie?
No nie, można było... O! Gold mi wypadł.
Ale po co mi blok?
Może, no, no nie wiem, no przydałby się na coś.
No na co?
Ale on... No na upiększenie na przykład, upiększenia.
A tam upiększenie po prostu wełnę zrobię.
Upiększenie upiększenia!
Upiększenie upiększenia? No to, to może być, ale upiększenie to nie, bo ogólnie to jest sprawa typu kutas, więc hmm, nie ma kwarcu.
Chyba ty.
Nie ma kwarcu nigdzie. Co to za mapa w ogóle jest? Ej. Ja...
Yy, a co to ty jesteś w ogóle? Ty myślisz, że to ty?
Ty, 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 bo zaraz ja mam dostęp do whitelisty. Zaraz będziesz mi bulił dolary, żeby być na masakrze.
Nie, proszę cię.
O kurwa, kill of dead, no.
No chyba ty.
W ogóle zaraz muszę się wykąpać, bo dopiero co w skuterze gaźnik przeczyszczałem i cały w smarach jestem.
Bo... Aha, myśl, myślałem, że, że bo coś innego.
Że przy, przeczyszczałem wydech w skuterze.
Lol. Ej, chcesz zapoznać twojego to kota z moim pieskiem?
Ty, ale coś... Ale zależy którego, bo jak małego to nie, ale jak dużego to spoko, bo mój kot kiedyś Amstaffa pogonił.
Yy, owczarek niemiecki.
No to ci powiem. Także trochę nie za bardzo, bo wiesz.
Pokazywałem we vlogu pierwszym. Coś możesz zobaczyć.
A tamten, tamten, on jeszcze się trzyma?
No to trzymasz, że to młody pies. Ile ma? sześćdziesiąt lat dopiero.
sześćdziesiąt lat?
<laughs> Nie, ma o siedem, sześć albo
No, to jest prastary artefakt pradawnych.
sześć albo siedem lat ma.
To stara pierdziawka widzę z niego, jak siedem lat ma.
No to wiesz, o, owcza...
Mój kot ma?
O.
Też ma siedem, ej lol. No. Mój kot jest ode mnie o dziesięć lat młodszy. Jak mam dziesięć lat, to go dostałem, to ma teraz siedem, no.
Uuu, zaszalałeś, widzę. To jednak koksu jesteś.
To jest, to jest, to jest, pamiętasz, nie wiem, w jakimś vlogu chyba powiedziałem swoim, że to jest tresowany kot z tybetańskiego zoo. Od mnichów go odkupiłem.
Tak, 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 tak.
Ale serio.
No wiem.
Te, te koty nie chodzą za darmo. <laughs>
No, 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 no. <laughs> Nie wiem co powiedzieć.
Okej. Nie. O, no. Ty słyszysz?
Przestań.
Gdzie ty jesteś, Anguś?
Ale ja tutaj chodzę i sobie chodzę.
Mm, ja sobie chodzę i ogólnie to gówno. Czekaj. No gdzie jesteś?
No nie wiem, no kordy, kordy jakieś tam.
To dobrze, bo jak jakieś tam to jeszcze ujdzie, bo jakby były lewe,
Jakby były jakieś tam iks dwa, no to już w ogóle.
to już ogólnie ci powiem, że swędzi mnie coś, czekaj, podrapię się.
Czekaj, gdzie... Gdzie, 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 gdzie?
Czekaj, chyba wiem, chyba wiem. Tutaj gdzieś musi płynąć lawa jakaś.
Czy my tu się nie... To jest tak, to jest to. Chyba.
Aż wezmę sobie farbę, mam short, nie wiem czemu.
Uuu, ja mam far. I fancy.
Ale to ja się dziwię, czemu ja zgubiłem się, jak ja kurwa na, mam na, wszystko na shorcie. Nie wiedziałem, gdzie idę.
Ty masz Optifine'a?
Nie.
Ja też nie. Po co?
No właśnie.
On mi jeszcze bardziej zamula.
Widzę, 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 widzę. I gdzie jestem, okej.
Ale co widzisz?
Ja wiem, gdzie jest nawet portal.
Wiesz gdzie portal?
No a co, nie?
Skąd mam wiedzieć, gdzie jest portal?
Ale ja wiem.
Nie.
Anguś. Ty kurwa uważaj, z kim tańczysz. I kicioruj plomby, nie machaj gałęziami.
Co?
Kicioruj plomby, nie machaj gałęziami, kontroluj gadkę. Bo w innym przypadku spotkamy się.
Na zakręcie.
No tak, i co? I wtedy już co z tobą będzie, to już nie wiem.
Co z nami będzie?
Jeśli cichy rozjebie się jak na kurwa na zakręcie, co z nami będzie?
Dobra, słuchajcie, jakby co, ja kończę już odcinek.
Nie kończ.
E, ponieważ... E, nie.
Olewam, olewam widzów, poczekaj.
Nie. Mieliśmy, e, miałem tylko powiedzieć co ten, a, a wyszło, że bawi, bawimy się w netherze.
Nagram lisa. Że gadamy sobie. Dokładnie. W ogóle nie wiem po co do Nethera szedłem, ja nigdy Nethera nie lubię, ale tutaj ładnie można jak mam dwadzieścia trzy levela.
Ja też nie.
To chodź może wyjdziemy, ja zaczentuję i pokażę co zechantowałem, co?
A ja mam trzydzieści.
Czy nie?
No wy, wyjdziemy, tylko czekaj jak wyjdziemy. To czekaj, ja zrobię stopa i zobaczymy się na powierzchni.
Dobra. Najlepiej to by portalem było wyjść. Nie wiem jak ty byś.
To... Dobra.
Jo, witam.
Yy, to jesteśmy po netherze.
I, i mam po netherze i mam osiemnaście, dwadzieścia pięć levela i mogę sobie maksymalnie zenchantować na osiemnaście, więc trzy.
A ja mam trzydzieści.
No bo ty jesteś lamus ogólnie, wiesz, no ja mam życie, kurde.
No chyba ty, no. No.
No trzy, cztery i...
Co masz?
Fortune jeden, spoko, fajnie, ej.
A ja, a ja? trzy, cztery i na trzydzieści. Unbreaking trzy, efektywność pięć.
Ej, fajnie.
Ty, Unbreaking pięć, efektywność pięć. Unbreaking trzy znaczy efektywność pięć.
Największą efektywność masz.
No, U T F.
Ostro.
Czekaj, weź daj mi kobla jakiegoś.
Ty, a weź spróbuj połączyć te nasze dwa kilofy w kowadle.
Ale to jest, przecież ja mam tego. Żelazny.
Ale może dawać enchanty chyba mi się wydaje, weź zobacz.
Ale gdzie jest kowadło tu?
Tu. I połóż dwa obok siebie. I z-, jak nie będzie pasowało, to zamień miejscami, to wtedy może zadziała.
Nie da się, ani tak, ani tak.
Rekwiruję mój przedmiot.
No nie. Dobra, to czekaj, zobaczę jak ten, patrz. Tutaj y, skopię, patrz. Luknij to. Tu, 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 tu.
Co?
Y, fuck, zniszczyłem.
Kurde, ty, ej, ja idę do S K K F-a zaraz. I zaraz szabana.
<laughs> Ej.
Ty, koń- kończymy odcinek zaraz, co?
No, czekaj tylko. A myślałem, że to zniszczyłem. Okej, tylko kończymy teraz. Yy, dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wiecie już ogólnie o co w masakrze chodzi i chyba, że zapomniałem powiedzieć, ty.
No ja nie wiem, czy mówisz, ale dobra, to jak wiecie, jak nie wiecie, to na Wikipedii sprawdź albo kogoś innego, nie wiem.
Po prostu dwie gildie są.
Może S K F-a?
Yy, I ten.
Nie, jak coś, to zapraszam na swój kanał, tam mam po, po, ten film z masakry i tam wszystko jest gadane, żartowałem.
Aha, no Bartek, Bartek ma, <laughs> Bartek ma go- godzinny film z początku, początku masakry.
Godzinny film, no.
Tak więc zapraszam tam też, jak ktoś tam gdzieś tam też.
No, tam są, w ogóle tam taki fajny cave znaleźliśmy, nie? Pamiętasz?
No, no nie wiem, ja nie widziałem tego cave'a, tylko na filmie u ciebie.
No zarąbisty. No.
No.
No to wiesz. Dobra, dobra. Trzymajcie się, ziomki, ziomale, transwestyty i w ogóle takie sprawy. Cześć. Ja się rzekł.
Nara.
Ty kurwa.